Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy 13 kwiecień 2023 rok. Gdzieś mi gardło wyschło. I bierę się za kolejne rodzinki, aby określić, ile im dodać, ile im ująć. O kurde, ale mi się wzięło. Będę musiał troszkę je potraktować dymem. Mocno ruszyły. Niewłaściwie podeszedłem do tych rodzin i dlatego mocno ruszyły. Mały błąd, mała dekoncentracja. A to się zdarzy raz na jakiś czas. Teraz to próchno ładuję, bo mi się przepaliło. Troszkę im podkurzyć. To nie musi być po pszczołach, tylko gdzieś nad pszczołami, żeby poczuły zapach zagrożenia pożarem i od razu reakcja, o, ich będzie gotowa. Tak nie sztuka, taki zatwór pociągnąć. On mocno siedzi. Co tu widać na tym wyświetlaczu? Coś widać, słonko wyświetlacz świeci. Ciężko zobaczyć. Ta rodzina była też robiona jaskółczym zielem, tylko nie wiem, czy dwa razy, czy trzy. Mam gdzieś to zapisane. I po jaskółczym zielu zaczęła się pięknie rozwijać. Może ją jakieś patogeny gnębiły. Któż to wie? Któż to wie? Na razie tu nie ma czerwiu, ale pszczółki doszły.
I następna rameczka. Jest ładnie czerwiu i ładnie pszczół. Zostało jeszcze 5 ramek. Także nie ma co więcej zaglądać. Ta ramka jest taka przygotowana do czerwienia. Dajemy ją tu. Pod daszkiem mam taką ciemniejszą ramkę. Można dołożyć. I jeszcze jej podam jedną ramkę jasną. Tak, drodzy Państwo, no niestety nie mam ani jednej rodziny, który bym mógł podać węzę do roboty, bo muszę wybrać albo miód, albo węza. Aby podać węzę do roboty, to musi być pszczół masę, żeby to się nie odbiło na rodzinie, na zbiorach i na właścicielu pasieki. Także ta rodzina dość fajnie odbiła od wiosny, bo ona wyszła niezasilna ze zimy. Widocznie ją żadne patogeny nie gubią, nie gnębią. No zobaczymy, co to będzie z tego. Jeszcze do maja prawie 2 tygodnie i myślę, że tu mi się wyrobią pszczółki, aby mogły coś przynieść do półnadstawki. No półnadstawki, nadstawka, drugi korpus to chyba na pół maja, gdzie będzie założony po pierwszym zbiorze. Zamiast półnadstawki będzie można drugi korpus stawić. No niestety nie mam rewelacyjnych rodzin. Wszystko ledwo dycha, jak Państwo widzą, ale nie widzę powodów do płaczu. Ale nie widzę powodów do płaczu.
A i znów przechodzimy do następnego ula, żeby określić, co w tym ulu piszczy, co w tym ulu jest. Otwieram daszek. Otwieram daszek. Przejdziemy jeszcze naprzód ula, żeby pokazać, jak ta rodzina na wylotku tańczy. A to jest poprzednia rodzina. Nie, ta to jest ta. O. Co w tym ulu jest? Tak, zdejmiemy beleczek, nie beleczek. Beleczki są potrzebne do korpusów miodnych lub drugich kondygnacji, ale nie wiem, czy nie będę stosował ściereczek, a ciul z beleczkami się uganiać. Przeważnie koledzy stosują ściereczki. Późną jesienią pięknie ta rodzina się rozwijała. Do podziwu. A może z tej strony odwrotnie ustawię statyw. Nie mam funkcji łączenia, przerywania nagrania w tym ulu, w tym aparacie. A filmów połączyć nie umiem. W późnym wieku zacząłem się tym bawić. To jest mistrzostwo świata, że tak skomplikowano cyfrową elektronikę w stanie do... Jakoś opanowałem, że mogę jakiś filmik nagrać i wpuścić. O, mają tu naładowane dwie ramki, ale dalej będzie pusto. To jest zagadkowa sprawa z tymi Kaukazami. Cały ul pusty. Popatrzcie Państwo.
A dwie ramki pełne. Trzymają ten żelazny zapas na ciemną godzinę. Czy, drodzy Państwo, ze swoimi rodzinami też tego doświadczacie? Jestem ciekawy. Tu troszkę więcej mają na plastrach. Cały plaster zajajczony. Tu też. I tej rodzinie prawdopodobnie brakuje przestrzeni do czerwienia. No teraz mam telefon, zaraz. No tak, słucham.
A dzień dobry panu, ja dzwoniłem w sprawie tego miodu.
Wiem, wiem, pamiętam, no.
Tylko to jestem tu u pana, tylko który to u pana, bo tu jest 460A na górze.
Tak, u dołu ten.
No.
Tak, są takie jodły, świerki, kodrogi. I to już jesteś pan tu na miejscu?
No na górę gdzie tam, na 460 tu się wraca.
To dobrze, ja tam do pana schodzę, sobie ulik przykryję, bo mam otwarty, dobre?
Tak, to dobrze, tylko to jest ten taki szary dom, tak?
Proszę?
To jest taki szary dom na dole, tak?
Tak, no, cementowa. No dobrze, no, do widzenia. No serdecznie się z Państwem żegnam.